Szczęść Boże, mamy dzisiaj sobotę. Posłuchajmy dzisiaj słów z pierwszego czytania, czyli z Księgi Rodzaju. Pan Bóg zawołał Adama i zapytał go: gdzie jesteś? On odpowiedział: usłyszałem twój głos w ogrodzie, przestraszyłem się, bo jestem nagi i ukryłem się. Rzekł Bóg: któż ci powiedział, że jesteś nagi? Czy może zjadłeś z drzewa, z którego ci zakazałem jeść? Mężczyzna odpowiedział: niewiasta, którą postawiłeś przy mnie, dała mi owoc tego drzewa i zjadłem. Wtedy Pan Bóg rzekł do niewiasty: dlaczego to uczyniłaś? Niewiasta odpowiedziała: wąż mnie zwiódł i zjadłam. Wtedy Pan Bóg rzekł do węża: ponieważ to uczyniłeś, bądź przeklęty wśród wszystkich zwierząt domowych i polnych. Na brzuchu będziesz się czołgał i proch będziesz jadł po wszystkie dni twego istnienia. Wprowadzam nieprzyjaźń między ciebie a niewiastę, pomiędzy potomstwo twoje a potomstwo jej. Ono zmiażdży ci głowę, a ty zmiażdżysz mu piętę. Do niewiasty powiedział: obarczę cię niezmiernie wielkim trudem twej brzemienności. W bólu będziesz rodziła dzieci, ku twemu mężowi będziesz kierowała swe pragnienia. On zaś będzie panował nad tobą. Do mężczyzny zaś Bóg rzekł: ponieważ posłuchałeś swej żony, zjadłeś z drzewa, co do którego dałem ci rozkaz w słowach, nie będziesz z niego jeść, przeklęta niech będzie ziemia z twego powodu. W trudzie będziesz zdobywał od niej pożywienie dla siebie po wszystkie dni twego życia. Cierń i oset będzie ci ona rodziła, a przecież pokarmem twym są płody roli. W pocie więc oblicza twego będziesz musiał zdobywać pożywienie, póki nie wrócisz do ziemi, z której zostałeś wzięty, bo prochem jesteś i w proch się obrócisz. Mężczyzna dał swej żonie imię Ewa, bo ona stała się matką wszystkich żyjących. Pan Bóg sporządził dla mężczyzny i dla jego żony odzienie ze skór i przyodział ich, po czym Pan Bóg rzekł: oto człowiek stał się taki jak my, zna dobro i zło. Niechaj teraz nie wyciągnie przypadkiem ręki, aby zerwać owoc także z drzewa życia, zjeść go i żyć na wieki. Dlatego Pan Bóg wydalił go z ogrodu Eden, aby uprawiał tę ziemię, z której został wzięty. Wygnawszy zaś człowieka, Bóg postawił przed ogrodem Eden cherubów i połyskujące ostrze miecza, aby strzec drogi do drzewa życia. Chciałbym dzisiaj zachęcić Cię do tego, byś się odważył. Że nawet jak Ci się wydaje, że zgrzeszyłeś, że pobłądziłeś, że może nawet wydaje Ci się, że jesteś nagi, czy jakoś odarty z godności, to zaufaj Bogu.
Bóg naprawdę chce ciebie dzisiaj odnaleźć. Nie ukrywaj się przed Nim. Zaufaj Mu. On naprawdę ciebie nie skrzywdzi. Przyjdzie do ciebie i okryje twoją nagość. Przebaczy ci twoje grzechy i będzie dla ciebie przyjacielem. Tak jak było na początku świata. Cokolwiek byś nie uczynił, jakiekolwiek grzechy byś popełnił, to On jest większy od tego. On chce być najbliżej ciebie, jak się tylko da. Nie bój się Jemu zawierzyć swojej nagości, czy czymkolwiek ona jest, jakakolwiek ona jest. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego popołudnia, dobrego dnia. Szczęść Boże.